Łapie ostrość? Łapie. No chyba tego się nikt nie spodziewał, co? Obcy to moja ulubiona seria ever. Każdy na tym kanale już to wie. W szczególności Marcin, który dał mi możliwość przejęcia całego tego odcinka. Czy to będzie największy błąd w jego historii? Niedługo zobaczymy. Ciekawostki ciekawostkami. Marcin podczas swoich wywodów na temat poszczególnych filmów dał już ich bardzo dużo, jak i z planu filmowego, jak i z samego uniwersum. Dlatego ja podejdę do tego zupełnie inaczej. To będą ciekawostki zupełnie z innej beczki, można to tak powiedzieć. Ty, jak i ja uwielbiamy ksenomorfy jako antagonistów w serii Obcy, więc warto im troszeczkę przyjrzeć się bliżej. Ja nazywam się Lincoln, jestem montażystą Marcina oraz lokalnym ksenologiem. No to po co przedłużać? Przedłużać. <laughs> Po co przedłużać? To po co przedłużać? Zapraszam ciebie na pierwszą na tym kanale analizę antagonisty. W tych odcinkach będziemy patrzeć, co i jak się je z konkretnymi antagonistami danej serii potwornych filmów. Jeśli ten format ci się spodoba, to zawsze możemy go przedłużyć, ale żeby to było widoczne, pamiętaj, łapa w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem oczywiście, no i komentarz pod tym filmem, czy chcesz więcej filmów tego typu. A moim zdaniem warto. Cóż, pożyjemy, zobaczymy, ale na razie lecimy z tematem i na sam początek przejdźmy do jednego z najbardziej kontrowersyjnych tematów, które do tej pory są omawiane w fandomie Obcego. Skąd oni tak naprawdę się wzięli? Są rzeczy w tej franczyzie, które po prostu uwielbiam, a niektórych, które nienawidzę. Jedną z takich rzeczy, których nienawidzę, jest stwierdzenie, iż obcy, ksenomorfy, powstały na wskutek eksperymentu genetycznego. Noż... A, nie, to jest ostateczny gatunek totalnych rozwal... rozrabiaków. Co rozrabiakiem? <laughs> Obcy jako gatunek ostatecznego drapieżnika nie brzmi mi jako dobry eksperyment w sumie. Może być nieudany, ale coś, ale po prostu nie klei mi się to. No ale niestety patrząc na kierunek, w który obrał Scott, yy, tworząc kolejne filmy o obcym, czyli Prometeusz, jak i Przymierze, niestety możemy powoli dochodzić do tego momentu, iż no niestety obcy będą eksperymentem genetycznym. <laughs> Do tej pory nie wiemy, jaki to eksperyment jest. Czy to inżynierowie jeszcze za dawien dawna zrobili przez przypadek ksenomorfy, czy to może David właśnie zapoczątkował to wszystko, patrząc na to, jak wszystko idzie w przymierzu. Czy to on jest, kurde, tym ojcem tych wszystkich ksenomorfów. Takie... What the heck? Nie lubię tego kierunku, ale no cóż ja zrobię, nie? To twórcy filmów kreują kanon. Smutno Lincoln kropka J P G. Już pomijając sam taki pomysł, że ksenomorfy mogą być właśnie eksperymentem genetycznym, Dowiadujemy się w jednej z nowelek, iż mają własny kawałek podłogi, bądź kamienia, jak to woli. Panie i panowie, przedstawiam G cztery trzy pięć, znane także jako Xenomorph Prime. Jest to planeta o bardzo ciepłym, jak i suchym klimacie, oddalonym o jakieś sześćdziesiąt jeden lat świetlnych od Ziemi. Tak, lata świetlne to jest jednostka odległości, a nie czasu. Jeżeli oglądają nas młodsi widzowie, zapamiętajcie to, to zabłyśniecie troszeczkę na lekcjach fizyki. Wracając do Xenoprime, czy obcy tam występują naturalnie, czy też zostali tam zrzuceni właśnie jako wynik tego eksperymentu, który niezbyt wypalił, tego niestety nie wiemy. Jednak mamy troszeczkę informacji, co tak naprawdę na Xenomorph Prime się znajduje. Jednak do tego dojdziemy zaraz, bo żeby zrozumieć hierarchię wśród obcych, wpierw trzeba zrozumieć, jak oni powstają i to tak w praktyce. Witam w Było Sobie Życie, wersja Xenomorph. Ale to będzie piękne. Więc lecąc od początku. Jest sobie królowa. Królowa składa... Królowa składa jaja. Jaja nazywamy owimorfami. Są to żywe istoty, których jedynym i wyłącznie zadaniem jest inkubacja facehuggerów. W pewnym sensie można nazwać owimorfy przenośnymi macicami. Argumentem za tą tezą jest w praktyce to, jak królowa obcych z czwartej części nasz przygód naszych ulubionych obcych e, dostosowała się do daru, jaki dostała od Ripley osiem w postaci, wiecie, gigantycznego, ciężarnego brzuszka, nie? No i dzięki temu dostaliśmy bardzo piękną istotę, jaką jest Newborn. Mam łzy w oczach, jak za każdym razem on wpada w próżnię, nie? To ta scena łamie mi serce, nie? I czy tylko ja słyszę za każdym razem, jak on umiera, że on wrzeszczy oh no, no, no. To dolewa tylko oliwy do ognia, ale to szczegół. <laughs> Dobra, w międzyczasie jak rozmawialiśmy, to facehugger urósł, prawda? Co dalej? Ovimorph obumiera, otwierając się i wydając na świat facehuggera. Jednak zanim wyda na świat tego facehuggera, to tak naprawdę trzyma go w zamknięciu, ponieważ facehuggery po wyjściu z Ovimorpha mają bardzo krótki okres przydatności do spożycia, nazwijmy to w ten sposób. Więc owimorfy sobie żyją i czekają, dopóki nie podejdzie jakaś ofiara, która jest godna facehuggera. No i to w praktyce tyle. To jest jedyna rola facehuggera. Przenieść materiał genetyczny, który posiada on w sobie, do żywiciela. Za pomocą embrionu i dziwnej falicznej rzeczy, która wystaje mu ze środka ciała. Fuj. No i tutaj w tym momencie Ten cały embrion zaczyna się rozrastać w klatce piersiowej i bardzo smutna wiadomość dla tych, którzy myślą, że wycięcie embrionu coś da. Opcja z wycięciem embrionu z klatki piersiowej to i tak jest wyrok śmierci niestety. Widzisz, jak embrion już urośnie do wystarczających rozmiarów, to znaczy wchłonie wystarczająco dużo D N A oraz siły z komórek żywiciela, to niestety te komórki, które pozostały, i tutaj słowo klucz, śmiertelnie przypominają ludzkie komórki rakowe. Wyciągniesz kseno, to i tak umrzesz, bo te komórki będą cię wyniszczały jak rak. Sorry, memory. W praktyce jedyna osoba, która to przetrwała, to jest Ripley osiem, ale ona jest ewenementem. Tutaj jakiekolwiek zasady jej nie dotyczą. No to idąc dalej. Facehugger dorwał ofiarę, buzi buzi, embrion. Czekamy teraz. I po jakimś czasie, w zależności od sytuacji, w jakiej się osoba znajduje, ewentualnie ofiara, bo tutaj mówimy o różnych e, istotach, które mogą tak naprawdę być hostem dla embrionu obcego. No, czekamy, czekamy, czekamy i nagle jit! Chestburster. Chestburster, chestburster, chestburster. U. Chociaż nie, nie możemy ukryć faktu, że Runner, jak i Pretomorf, który wyszedł z, w Obcym Przymierzu, od razu byli w swojej takiej dorosłej formie, tylko strasznie zminiaturyzowanej. Więc tutaj niestety goodbye Chestburster. No ale teraz wróćmy do oryginalnego cyklu życiowego obcego, czyli Chestburstera. On po prostu musi urosnąć. Jest dużo teorii, które opowiadają różne ciekawe rzeczy, jak to cudem tak szybko mogą te rosnąć. No ale póki nie mamy kanonicznego rozwiązania, to tak naprawdę nie mamy co tu rozmawiać, nie? Ja osobiście lubię mówić o teorii. Ksenomorfy posiadają specjalną zdolność, żeby zamieniać materię nieorganiczną w pokarm, dzięki czemu po kilku godzinach po prostu zrzu- zrzucają z siebie skórę i rosną do swoich oryginalnych rozmiarów. Tak, bo ksenomorfy od fazy chestburstera do swojej dorosłej formy rosną w niecałe kilka godzin. W zależności od sytuacji, tak jak wspomniałem. Może też od tego, ile zjedzą. Tego, to, to jest wielka niewiadoma, ale lubię gdybać na te tematy i mam nadzieję, że ty też. Jak już wspomniałem, Chestburster, żeby przejść w dorosłe stadium, potrzebuje tylko i wyłącznie kilka godzin. To są takie zdolniachy, że do tej pory wierzę w to, co wszyscy ludzie mówią na temat obcych. Organizmy idealne. Aż nawet chyba to mówił podczas swojego monologu. No ale jest jedno wielkie ale. To nie koniec. Tutaj nie ma końca. Resztę koła życia obcego wyjaśnię ci, tłumacząc, kto tak naprawdę wszystkim tym rządzi.
Królowa nie żyje, niech żyje cesarzowa. Cesarzowa kaput, long live królowa matka. Gniazda obcych dosyć często nazywane są ulami bądź mrowiskami. I tutaj nie będę ukrywał, porównanie, jak i nazewnictwo jest trafne w stu procentach. Robotnice, wojownicy, królowa. Robotnice są najmniejsze z całej rodzinki. Ich zadaniem jest utrzymanie ula, czy bądź mrowiska, w jak najlepszym stanie. Ich cechą charakterystyczną jest gładka jak pupa niemowlaka pokrywa czołowa. No i to tyle o robotnicach tak naprawdę. Idąc dalej, wojownicy, twardzi jak skała obrońcy ula. Ich zadaniem jest obrona całego ula, jak i królowej. I tutaj nie będę ukrywał, że skała jest bardzo dobrym słowem, by ich określić, ponieważ cechą charakterystyczną wojowników, poza tym, że są więksi i masywniejsi od robotnic, to jest bardziej szorstka, taka bardziej, można powiedzieć, wytarczowana, taka, można powiedzieć, żebrzysta. Jest takie słowo? Pokrywa czołowa. Jest bardzo widoczne, nie będę ukrywał. Jednak trzeba pamiętać, iż każda królowa ma swoich ulubionych synów. To znamy to skądś, prawda? W roju jest ich zazwyczaj czterech. I to oni właśnie mogą dostąpić następnego stadium ewolucji ksenomorfów. Straż przyboczna jej królewskiej mości. Pretorianie. Wojownicy po przemianie, po kolejnym zrzuceniu skóry, zaczynają przypominać coraz bardziej królową. Korona na głowie, która tworzy się z tego całego płata czołowego, jak i masywność wzrasta niesamowicie. Ich zadanie w sumie już powiedziałem. Dbać o królową, pilnować jej, jak i mocno strategicznych miejsc w razie ataku. To jest taka jakby, można nazwać to ostatnia linia obrony królowej. No i tutaj nasuwa się pytanie, dlaczego nie było pretorianów obok królowej na L V cztery dwa sześć? Bo w tamtym momencie nie było na nich konceptu. I to tyle, iks de. <laughs> Nie ma kanonicznego wyjaśnienia. Po prostu nie było konceptu i tyle. Albo nie zdążyli urosnąć. Gram wie. Jednak jest duża szansa, że zobaczymy ich w przyszłych filmach, jeżeli chodzi o uniwersum obcego. Wracając do samych pretorianów, mają też inne zadania niż tylko strzec królowej. W razie W to muszą być... Nie wierzę, że to mówię, ale mają być jak księżniczki. Tak, muszą być jak księżniczki dla roju, bo to właśnie jeden z tych pretorianów urośnie potem w następną królową. Co jest jednym z dwóch, e, jedną z dwóch opcji, w jaki sposób może powstać królowa. Pretorian może wyrosnąć w królową i to w sumie bardzo mocno e, naciska na jedną z moich ulubionych teorii na temat tego, że ksenomorfy mają specjalny mechanizm zapobiegający wyginieniu gatunku. To jest bardzo fajna rzecz. A drugą opcją jest królewski facehugger. <laughs> I to tyle. Tak naprawdę to jest tylko tyle. Nie? Królewski facehugger posiadający embrion królowej.
Standard znamy już i tylko zamiast chestburstera jest chestburster królewski i z niego rośnie potem następna królowa. Jednak nad królową jest coś jeszcze wyżej. Mowa tutaj o cesarzowej. To jest po prostu królowa, która jakimś cudem zdominowała inne królowe i to ona ma najwyższe tak jakby stanowisko do powiedzenia wśród wszystkich ulów na danej planecie, prawda? To ona właśnie kontroluje wszystkie ule, wszystkie kontroluje wszystkie królowe, które kontrolują ule, żeby pilnować balansu, jak i władzy na danej planecie. No i w sobie takie wielkie halo, jak powstaje cesarzowa. Po prostu jedna gigantyczna dominacja. Wielkie halo dopiero zaczyna się na Xenomorph Prime. I nie bójmy się tego słowa. Wielkie. Bo następna postać, którą wam przedstawię, to jest naprawdę kawał baby.
Matko, ale niezły kawał baby.
Prawie szesnastometrowa piękność, jedyna w swoim rodzaju królowa matka. To ona kontroluje wszystko. Dosłownie wszystko. To właśnie ona może składać jaja, z których wyrosną zwykłe królowe, jak i co jakiś czas ma opcję zniesienia jaja, w którym będzie kolejna królowa matka. Dużo jest tego. Nie będę ukrywał, jest bardzo dużo tego i nie zamierzam wszystkiego wymieniać, bo to nie miałoby największego sensu. Sądzę, że w godzinnym filmie byśmy się nie zmieścili. No. Poznaliśmy już główną biologię ksenomorfów. One mnożą się na potęgę, są potężne i teraz już wiemy, dlaczego są gatunkiem ostatecznych drapieżników. Jednak by być drapieżnikiem, trzeba posiadać cechy takowego gatunku, więc teraz przyjrzymy się takiemu ksenomorfowi z bliska. Jedna ważna sprawa. Film Obcy Ósmy Pasażer Nostromo jest to wyjątkowa, bardzo wyjątkowa sytuacja. Dlaczego? Ksenomorfy polują w grupach, co idealnie widać podczas masakry Marines przy pierwszym spotkaniu z obcymi w stacji terraformicznej Hadley's Hope. Dlatego pod tym kątem nie uwzględniam ósmego pasażera do tej analizy. Sorry, ziutek. Skoro mowa o grupie, to warto to zaznaczyć. Przewaga liczebna. Obcy jako dwumetrowe, stupięćdziesięciokilowe istoty cielesne, które są podatne na ataki kłute, jak i postrzały, muszą sobie jakoś radzić, więc walka w grupie jest jak najbardziej wskazana i one o tym wiedzą. Są głównie napędzane wolą królowej matki, chęcią rozmnażania i czystym złem. Przypomina mi to pewne pieski. Więc przewaga liczebna jest jednym z największych atutów tego gatunku. Grupy zazwyczaj składają się z jednostek, więc przyjrzyjmy się teraz temu, takiemu typowemu ksenomorfowi od góry do dołu. Jak zerkniemy na płat czołowy, to nie zauważymy niczego dziwnego tak naprawdę. Mogą wystąpić typowe zrogowacenia, ale jak już wspomniałem, to tylko u wojowników. A następnie mamy to, co tygryski lubią najbardziej, a raczej Czego boją się najbardziej. Legendarna podwójna szczęka. Ksenomorfy posiadają pierwszy otwór gębowy z potężnymi, twardymi, z łatwością przebijającymi wszystko zębami. A tuż za nim, czyli za tym otworem gębowym, znajduje się druga para silnych, przebijających szczęk, która, nie będę ukrywał, jest jedną z najbardziej ikonicznych rzeczy w świecie kina. Mówiąc podwójna szczęka, od razu w głowie masz ksenomorfa. A? Ale mam biały jezor. <laughs> Cała głowa obcego jest, nazwijmy to, w kształcie lekko wygiętego banana. Jednym z tłumaczeń tego typu anatomii jest teoria na temat tego, że właśnie w tej całej części głowy poza nerwami i tego typu rzeczami znajdują się wszystkie mięśnie, które sterują tą drugą szczęką. Możemy zauważyć, jak potężna ona jest, jak mocno potrafi przebić nie tylko, kurde, ciało ludzkie, czaszkę i w ogóle, ale istnieją też przykłady tego, jak przebija ona pancerz Predatora, a to jest już wyczyn. <laughs> Bardzo ciekawy koncept. Idąc dalej, następną charakterystyczną rzeczą u ksenomorfów są te dziwne rurki wystające im z pleców. Do tej pory nie mamy kanonicznego wyjaśnienia, do czego one mogą służyć. Ja chociaż lubię teorię na temat tego, że one służą tak jakby za anteny, które pozwalają się e, komunikować im z królową za pomocą tej całej e, idei, można to nazwać ideą, i na myśli mam tutaj hive mind, czyli collective consciousness. E, zapomniałem, jak to się mówi po polsku. Ta sama sytuacja, co w Żołnierzach Kosmosu. O, nazywało się to zbiorowa świadomość. Tak, zbiorowa świadomość. Warto też zauważyć, że jeżeli chodzi o stopy i ręce ksenomorfów, to mają one różną ilość palców. Teoria mówi, że to jest zależne od ilości wchłoniętego materiału genetycznego. Ja nie wiem, co mam myśleć, wolę poczekać w tej sytuacji. No i teraz creme de la creme. Ogon! Ogony są prawie tak długie jak ciała ksenomorfów, więc ogon może mierzyć nawet do trzech metrów. I mówiąc tutaj długie jak ciała ksenomorfów, nie mówię o włączonym ogonie, nie złapiesz mnie tu za słówko. Więc tak, ogon może mieć do trzech metrów. Mocarny, szybki, niebezpieczny, zakończony na końcu ostrzym. Masło maślane. Po pierwsze, zrogowaciała skóra na ogonie może doprowadzić do tego, że uderzenie nim może boleć równie dobrze, co uderzenie baseballem. I tylko baseballem, jeżeli masz wystarczająco dużo szczęścia i nie oberwiesz tym ostrym końcem. Dodatkowo niektóre ksenomorfy posiadają na końcu swojego ogona, przy samym ostrzu, takie dodatkowe płaty, tak jakby dodatkowe kolce. Bardzo fajny koncept, umożliwia im to szybsze poruszanie się pod wodą. No wyobraź sobie film Szczęki, tylko zamiast Bruce'a mamy ksenomorfa. Skoro mowa o zwierzętach, to możemy powiedzieć kilka słów na temat tego, jak embriony przechwytują te wszystkie Cechy danego gatunku, w którym się rozrastają, żeby stać się ksenomorfem. Najlepszym przykładem tutaj jest runner, bo patrząc jak on wychodzi z tego bawoła lub z psa, możemy zauważyć, że jego kończyny tylnie bardzo mocno przypominają te psowate, dzięki czemu on jest niezwykle szybki i bardzo zwinny. To jest bardzo fajna rzecz. Sami obcy są uznawani za broń idealną. Wytrzymałe organizmy, które są tak naprawdę zrodzone do niszczenia. Niesamowite umiejętności w wodzie i adaptacja do wielu innych terenów. Terenów, jak i środowisk. Dodatkowo wiemy też, że nie potrzebują tlenu. To już jest wyczyn, mogą przetrwać w próżni. Brak widocznych oczu oznacza tak naprawdę jedną z dwóch rzeczy. Pierwsza, ta lepsza, te oczy są ukryte. One są specjalnie ukryte i jakoś po prostu nie są aż tak potrzebne. Albo po prostu są potrzebne i oni dbają o to, żeby one nie padły za szybko. <laughs> A druga rzecz, gorsza, echolokacja. W sumie w ten sposób możemy właśnie wytłumaczyć, skąd ksenomorfy wiedzą, gdzie konkretnie są ludzie. Tak po prostu, od... Tak. Jesteś i ksenomorf wie, gdzie już jesteś. Dokładnie. Ksenomorfy są idealne. No nie do końca, bo mają też swoje wady. Główna ludzka broń przeciwko obcym? Ogień. Obcy po trafieniu z karabinu szturmowego dalej jest groźny, dalej jest mobilny, chyba że dojdzie do implozji głowy albo utniesz mu za pomocą ognia ciągłego jakoś kończyny. No po prostu nie zabijesz go tak. Zranisz go tylko, a to powoduje krwawienie, co równa się kwasowa krew, a to nie jest dobre. No tak krew przejdzie przez wszystko, od metalu po twoją twarz. Więc tak, spalić ich, żeby zabić albo odstraszyć. O, po prostu. To jest ludzka droga. Istnieje też tak naprawdę druga strona medalu, bo obcy nie lubią gwałtownych zmian temperatur. No, widzimy to po ogniu, więc jest też właśnie ta druga strona medalu, czyli gwałtowne zimno. Ciekły azot jest dobrą opcją. Szok termiczny egzoszkieletu ksenomorfa gwarantowany. Może to doprowadzić do jego uszkodzenia bądź eksplozji. Istnieje też inna, dosyć potężna broń przeciwko ksenomorfom. Broń wysoko energetyczna. Lasery, wyrzutnie plazmy. Czy to przypadkiem nie jeden potworny cykl za wcześnie? Nie wiem, ale tak. Jeden strzał z takiej broni i po robaczku. G G easy. Czas ocenić wszystkie filmy, które do tej pory należą do kanonu. O Boże, lecimy z tym koksem. I nie będę ukrywał, że moja lista, jak i Marcina, jest dosłownie identyczna, więc tu nie będzie żadnych problemów. Na szóstym haniebnym miejscu Obcy Przymierze. No nie, po prostu, no nie, nie. I to był jedyny zły film tak naprawdę, reszta to już są same pozytywy. Na piątym miejscu Obcy trzy. I nie będę ukrywał, że wersja, jeżeli chodzi o Assembly Cut, jest znacznie lepsza niż ta którą dostaliśmy w kinach. Jednak to jest dalej dobry film, tylko po prostu niedopieszczony. Więc tylko Assembly Cut, pamiętaj o tym. Na czwartym miejscu Obcy cztery! <laughs> Czwarte miejsce dla czwartej części, to tylko przypadek. Na trzecim miejscu Prometeusz. Tym razem Prometeusz wajchy nie przyłożył. To jest bardzo dobry film wprowadzający, pomimo tego, że nie lubię, w jaką stronę idzie ta fabuła, ale nie można w ten sposób też ocenić filmu, że po prostu nie podoba mi się droga, w którą idzie fabuła. Ta fabuła jest okej i same zdjęcia, jak i cała obsada była spoko, więc nie będę narzekał. Prometeusz jest git good. Na drugim miejscu znajduje się oryginalny Obcy, czyli ósmy pasażer Nostromo. Świetny horror, dużo klaustrofobii i w sumie nie będę tutaj ukrywał, że to można nazwać slasherem i to na dodatek bardzo dobrym. No i na najwyższym stopniu podium moje dziecko do oglądania co noc. Obcy dwa, ostatnie bądź ostateczne starcie w zależności jaką wersję lektora oglądasz. Naprawdę, różne lek- różni lektorzy mówią różne nazwy tego filmu. No, ale Aliens. Po prostu Aliens. Świetny film. No, długo było, fajnie było, ale trzeba się żegnać. Nie zapomnij o daniu jednej z dwóch łapek, by ocenić ten film. Dodatkowo sub i dzwoneczek. To też jest bardzo ważne, jeżeli lubicie twórczość moją i Marcina. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej ciekawostek na temat Obcego, bądź też innych potwornych filmów, to wejdź na tę playlistę, bo tam jest ich całe mnóstwo. Jasny gwint, zawsze chciałem to powiedzieć.